Halo, halo, dzień dobry. Gdzie mam szczotkę? Nie wiem, gdzie ona jest. Epopei ciąg dalszy. Już wam opowiadam, co jest 5. Mianowicie obudziłem się rano, a wczoraj jak przyjechałem, to mówiłem wam zresztą, że się zastanawiałem, czy auto odpali. No i nie odpaliło. Teraz już w ogóle nic nie działa. Nawet alarm, nic nie działa. Po prostu nic. Nie pojawia się nic. Bateria zdechła całkowicie. No i teraz sytuacja tego typu, że ja mam 300 metrów na serwis i nie mogę do niego dotrzeć. Zostałem wczoraj poinstruowany, że jeżeli zdarzy się taka sytuacja, to mam zadzwonić na infolinię i infolinia już sobie tam, ta mercedesowska, jakoś to rozważy. Czy to ktoś z serwisu to ogarnie, ten, czy z lawetę tu przyślą, żeby mnie pociągnąć ten serwis. No bo wczoraj przyjechałem za późno, musieli mnie gdzieś postawić w okolicach serwisu. No i teraz tak, nikt nic nie chciał za bardzo ruszyć. W końcu gdzieś tam chyba jakiś mail przeszedł. Przyjechał sobie, bo dzwoniłem chyba z 5 razy, gdzieś tam jeszcze byłem się przejść, ale nikt nic nie wie. W końcu jakiś mail przyszedł chyba, bo przyjechał gość z Mercedesa do mnie, pytać się, dlaczego nie przyjechałem. Ja mówię, przecież mówiłem to już, dlaczego nie przyjechałem. No, żebym odpalił silnik. Ja mówię, ale ja nie mogę odpalić silnika. No ale dlaczego? Mówię, bo baterii kaput, nie? No wzruszył ramionami i pojechał. No i nie wiem w sumie, jest godzina późna. Dość. 62% mam na służbowym, bo wczoraj go podładowałem. Z powerbanka jeszcze, całe szczęście mam dużego powerbanka. 13:25 czasu greckiego. To jest wymiana paska, słuchajcie. Męczę się z tym od poniedziałku. Znaczy dobra, najpierw był towar, czyli w sumie od wczoraj to już ponad dobę. Przypomniałem sobie, że baterie od drona w zestawie tym moim mają taką końcówkę i mogą służyć jako powerbank. A że mam je względnie naładowane, no to sobie ładuję Xperię, która tam ma 30%. Więc zużyję tę baterię, naładuję sobie na 100% i tyle. I zastanawiam się, gdzie pojechał tamten typ. Pojechał do Mercedesa, ale po co? Wiecie, albo trzeba to podładować, żebym ja dojechał, bo to jest kolejna rzecz. Elektroniczna skrzynia biegów w momencie, kiedy ja tego auta nie jestem w stanie odpalić ani uruchomić, jakkolwiek nie jestem w stanie przełączyć skrzyni biegów na neutral, czyli jest na postoju, czyli żeby to gdziekolwiek skalować, trzeba znowu odkręcać wał, bo inaczej nigdzie nie pojedzie. To jest jedna kwestia. Najprościej było po prostu to auto odpalić, ale w akumulatorze nie ma w ogóle prądu, więc żeby podładować ten akumulator, to też trochę minie, bo wiecie, kolejna kwestia jest taka, że normalnie jak spadnie wam akumulator, to możecie podpiąć starter, starter pobudzi ten akumulator trochę i odpali, nie? W momencie, kiedy padnie wam akumulator, ale nie macie ładowania, to to pobudzenie akumulatora niewiele da, bo w dzisiejszych czasach nawet diesle potrzebują prądu do tego, żeby działać.
Więc może być problem z tym, żeby na rozładowanym akumulatorze nawet po odpaleniu dojechać na warsztat. Więc nie wiem, co zrobią, szczerze mówiąc. Szczerze mówiąc, to nie wiem, co zrobią. Ale chciałbym mieć to już dzisiaj naprawione i najlepiej to chciałbym w ogóle dzisiaj jechać gdzieś na jakiś prom, albo nie wiem, do Bułgarii, gdziekolwiek, no jechać stąd już. Bo lekko, lekko jestem zmęczony całą tą sytuacją, delikatnie mówiąc. Pranie mi się kończy, musiałbym jakieś pranie zrobić, żeby w ogóle mieć w czym chodzić. Bo miałem w planach to zrobić, jak pojechałbym do Włoch gdzieś tam po drodze, ale no nie pojechałem. Więc taki to jest update sytuacyjny, będę was jeszcze informował w tym odcinku. A na razie tak na start, na dzień dobry, to wam właśnie powiedziałem, jak to wygląda. Co dalej? Nie mam pojęcia. Z racji tego, iż tutaj trochę przytrzeszczał mi mikrofon, a nie chcę, żebyście tego słuchali, to tutaj się wysmętniam o tym, jak to auto już naprawione, ale nie do końca naprawione. Jeszcze wam o tym opowiem. Trzeba jechać gdzieś teraz zaparkować będzie. I na razie auta nie gasić, bo akumulator musi się naładować, bo włożyli mi ten mój akumulator, który był rozładowany. Ulala. Masakra normalnie. W sumie to mogę sobie szyby zamknąć, jak klima chodzi. Nie pomyślałem o tym. Ale w lodówce to się boję, co jest w tym momencie. Tam jest 30 stopni w tej lodówce i to jedzenie się nadaje do wywalenia. No słuchajcie, to co ja mam tutaj w aucie, to jest jakaś abstrakcja, ale pokażę wam, co było przyczyną. Bo mercedesowskie rolki od paska, no, tak wam nagram. Mercedesowskie rolki od paska wyglądają spoko, nie? Napinacz też spoko wygląda, ładnie. To jest rolka Thermo Kinga. I tu widać już, jakby ten pasek się upalał na tej rolce. Ewidentnie. Niestety. Ale tu jest jeszcze taki napinacz. I z tej rolki to niewiele zostało. Więc teraz, proszę Państwa, ten karton zamykam, ja go gdzieś tam rzucę, może na dół czy coś. Jadę do Aten, bo najbliższy serwis jest w Atenach. O 7 rano mam być w Atenach, żeby to zrobili jak najszybciej. Bo fajnie by było, jakby się udało jeszcze chociaż może coś załadować w tym tygodniu. Bo jutro jest czwartek. Jakby mi to zrobili i dostałbym załadunek w piątek, czy to w Atenach, czy nawet w Bułgarii, w Sofii, czy gdziekolwiek. Czy nawet jakbym pojechał na prom i we Włoszech coś załadował, to jeszcze bym przez weekend coś przewiózł, nie? Fajnie by było. Jeszcze jeden problem jest do rozwiązania, mianowicie brak gaci na tyłek. A nie mam gdzie prania za bardzo zrobić, będę musiał rozwiązać ten problem dzisiaj. I jakieś pranie, przepierkę sobie ręczną najwyżej zrobię. Trudno.
Uff, jedziemy. 3,5 godziny do Aten jest jazdy, więc na spokojnie sobie będę się turlał. A was zapraszam na jakieś tam widoczki z drogi, tylko odnajdę kamerę, gdzie ona jest. O, jest. To lecimy. Wolosie. Czyli dlaczego ten most jest opuszczany, a nie podnoszony? <laughs> To ma sens. Słuchajcie, bo tu jest ciekawostka. Jesteśmy pod Koryntem i zastanawiałem się, bo ostatnio też stałem w korku, nie wiedziałem, co się dzieje z zakrętem i zauważyłem, że most, po którym przejeżdżam, jest mokry. I to jest most, który nie jest podnoszony, tylko to jest most, który jest opuszczany do wody. I to, sądząc po tym, co właśnie przepłynęło, głęboko do wody. Pierwszy raz widzę taki most. W sensie zawsze te mosty zwodzone i tak dalej, to wiecie, albo są podnoszone, albo w Holandii czasami są tak skręcane. A tutaj? A tutaj po prostu zatopili go głęboko w wodzie. I on za chwilę wyjdzie z tej wody i se po nim pojedziemy. Ciekawostka. Pojawił się i most. Będziemy zaraz jechać. Ludzie już idą przynajmniej. Jej!
Dobra, słuchajcie. Tak was podłożę. Kończymy ten dzień dzisiejszy. Zajechałem na miejsce, mianowicie zajechałem na serwis nawet, co jest bardzo fajną sprawą, że udało mi się zajechać na serwis i pan powiedział, że nie ma problemu. Mogę sobie jechać i poczekać na otwarcie na ich placu i rano jak przyjdę do pracy, to będą działać. Bardzo fajnego pieska tu w ogóle mają na stróżówce. Taki strasznie fikuśny i zaczepny i lubi się bawić, tak trochę podgryzać dla zabawy, ale przyjazny, natomiast bardzo duży. I kolejna kwestia jest taka, że ja dzisiaj już padam trochę emocjonalnie, mentalnie. Właśnie sobie chłodzę auto, bo pierwszy raz mogę sobie schłodzić na noc auto od ładnych paru dni. I cóż, no, widzimy się jutro. Trzymajcie kciuki, żeby w miarę szybko, zgrabnie i pięknie to wszystko poszło. I żeby jutro to naprawili jak najszybciej i żebyśmy by mogli sobie jechać dalej w świat i jeszcze coś objeździć, zanim zakończę tą karierę busiarską swoją. Dzisiaj jest środa, jeszcze środa, czyli zostało 9 dni. Zakładałem, że w piątek zjeżdżam. Zostało 9 dni mojej kariery na busie. Trzymajcie się cieplutko i do zobaczenia jutro. Pyk! Halo, halo. No dobra, słuchajcie, myślę, że to jest pora na jakiś update sytuacyjny. Jest godzina 13:40 w Grecji. Ja jestem nadal na Thermo Kingu. No i tak. Czy ja wam pokazywałem te rolki? <laughs> Rolecka. W każdym razie, pomijając ten fakt, chyba wam to pokazywałem.
To okazuje się, że tam przy silniku montowane były jakieś części, które nie są typowo thermokingowymi częściami, tylko częściami, które są użyte po to, żeby zamontować sprężarkę. I one też są do wymiany. Ten pasek tam narobił sporo szkód. No i teraz tak, bo to jest teraz hit. Problem polega na tym, że oni tych części na miejscu nie mają i nie wiedzą, czy będą w stanie dość szybko je zamówić. A mi został tydzień w trasie. Dokładnie 8 dni, bo jest czwartek, a ja przyszły piątek muszę być na bazie. Więc decyzja na biurze zapadła taka, że będziemy jechać już w kierunku Polski. Tylko nie wiem, czy szukałem jakiegoś towaru bez temperatury po prostu, no bo jakby auto mam sprawne, tylko chłodnia nie chodzi, nie? Czy po prostu wyślą mnie gdzieś indziej, co oni kombinują, co oni wymyślają, nie wiem, tam trwają dyskusje w tym momencie z assistance thermokingowym. Ja jestem tak trochę poza tym.
Na serwisie Thermo Kinga spędziłem resztę tego dnia, aby dowiedzieć się na sam koniec już, na zamknięcie, że zapadła decyzja, iż mam się kierować na pusto w stronę Sofii. Ale o tym już w kolejnym odcinku, na który już dziś serdecznie zapraszam.